Tak, słucham.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzwonię w sprawie ogłoszenia z OLX-a, koszulka piłkarska.
A konkretnie która? Bo tam kilka jest koszulek.
Paweł Brożek.
Tak?
I ma pan ją jeszcze?
Czym mogę pomóc? Tak jest.
Chciałbym znać tak jakby historię pochodzenia tej koszulki.
Koszulka pochodzi z szatni Wisły. Nie wiem, czy była grana, czy była na piłkarzu, ale jest to meczowa koszulka, nie jest to sklepowa koszulka. No i to jest tyle mogę panu powiedzieć. Nie jest to jakieś źródło, że do OLX-a kupiłem, tylko ja po prostu bezpośrednio z Wisły biorę. Mam tam kilku znajomych i załatwiają mi po prostu koszulki, jak jakąś konkretnie chcę.
No jestem zainteresowany wstępnie, tak? Tylko chciałem dowiedzieć się, skąd taka cena ordynarna. 650 zł, no to nie są małe pieniądze, tak?
Tak, no bo zawsze ktoś dzwoni, właśnie mówi, że cena duża, nawet jak było 400 też dzwonią, mówią, że jest duża cena i chcą negocjować. Możemy ponegocjować. Jaka cena jest dla pana dobra?
Możemy ponegocjować, bo akurat jestem dobrym negocjatorem, ale 650 zł moim zdaniem jest trochę przesada, nie? Jestem kolekcjonerem, więc...
Dlatego jest zaznaczone do negocjacji.
Tak, no ale 650 zł to jest wysoka półka startowa, tak jakby, nie?
Zgadza się?
No, słucham pana propozycji.
To ja słucham pana, bo ja wystawiłem 650, to ja mówię 600.
To ja powiem krakowskim targiem 500.
500. Wie pan na głośno mówiący, ja zobaczę, ile za nią zapłaciłem, bo szczerze nie chcę stracić na koszulkach, ale...
No.
A który to jest Paweł Brożek, bo mam dwóch.
To jest Piotr, to jest Paweł Brożek, Piotr Brożek, o.
Paweł Brożek, dobra, ale muszę zobaczyć, o który model panu chodzi. Mam dwie koszulki Pawła Brożka aktualnie na sprzedaż, tylko nie wiem, czy obie są wystawione.
Ale przepraszam, przepraszam, czy pan jest fanem Pawła Brożka, że pan jego koszulki ma? Bo to jest takie dziwne trochę ogłoszenie moim zdaniem, nie?
Dlaczego dziwne? Ja mam ogólnie, proszę pana, jeszcze 25 koszulek do sprzedania, miałem 50.
No bo tu jest...
I to różne nazwiska, jak pan widzi zresztą.
Dobrze, no to nieważne, bo pan pewnie nie zna się. Chodzi mi o koszulkę Piotra Brożka.
Ale ja Piotra Brożka nie mam.
Pawła Brożka, przepraszam, bo już mi się pomyliło.
Już patrzę na nią. Kurka. No nie, myślę, że możemy zrobić tak, jak pan powiedział, bo tyle dałem za tą koszulkę akurat, więc możemy za tyle ją sprzedać.
No to jedziemy krakowskim targiem. Na czym stanęliśmy?
Na 500. No i to była pana propozycja.
No to ja proponuję 400 zł, to i tak jest dużo za taką koszulkę takiego piłkarza, który tak naprawdę nic nie osiągnął, nie? W życiu.
No to myślę, że pan ma błędne informacje i za takie pieniążki też tej koszulki nie sprzedam. 500 to jest minimum, bo ja tyle za nią dałem i tyle chciałem odzyskać. Także jak pan się zastanowi i będzie pan zdecydowany za 500 wziąć ją, to...
Dobrze, no to możemy zrobić po prostu krakowskim targiem, niech już będzie te 450, pan będzie zadowolony, ja będę zadowolony.
Krakowskim targiem było 600, wziął pan 500, czyli krakowskim targiem powinien spotkać mi się w środku tych dwóch sum pana propozycji i mojej i to byłoby 550 zł wtedy, proszę pana. Także krakowski targ na tym polega, nie na tym, że pan obniża cenę cały czas.
No to dobra, no to zróbmy tak. No tak, zróbmy tak. Pan jest, skąd pan jest?
Krakowa.
No, a za to, że ja nie jestem z Krakowa, to może szczecineckim targiem, bo ja ze Szczecina, niech będzie 450.
Jak panu powiedziałem, 500 to jest minimum. Jeśli pan...
Dobra, 450 zł i dorzucam 450 zł i dorzucam skarpety Kamila Grosickiego pomeczowe.
Kończymy transakcję. Nie, pan to akurat jestem na momencie, kiedy muszę dostać
Kiedy co?
gadżety, które średnio mnie interesują,
A. Kiedy co?
ale mówię, że kończę ze swoją kolekcją.
No.
No nie interesują mnie skarpety Kamila Grosickiego, więc mówię, jak pan zastanowi się i kupi koszulkę za 500, proszę dać znać.
Dobra, to ostatnia propozycja. Jak chce pan, to chce, a jak nie, no to nie. Najwyżej ten. Proponuję 4.
500 zł i koszt wysyłki na mój koszt do paczkomatu. To jest moja ostatnia propozycja.
A moja ostateczna propozycja to jest 460 zł plus ochraniacze na kutasa Emanuela Olisadebe.
Nie dogadamy się. Dobra, biorę. Ale wysyła pan pierwszy.
Ja mogę wysłać pierwszy.
Dobra, to jak pan wyśle pierwszy, podam panu adres. Zobaczę, że są faktycznie ochraniacze Olisadebe na jajka. To dogadujemy się.
Dobra, możemy tak zrobić. Tam jeszcze pan tam jeszcze pan jeszcze tam poczuje charakterystyczny smrodek.
Tylko, tak? Dobra, Murzyna?
Proszę takich słów nie mówić, to nie jest murzyn, tylko obcokrajowiec. <laughs>